Pięknie wygląda.
Alan został hakerem.
A, hakujemy systemy. Płyty główne.
<laughs> A tak serio, to co się stało?
Zepsuł nam się plik, tak mniej więcej 40-minutowy, najważniejszy fragment poprzedniego filmu. Także jak się to nie uda zhakować, to nie będzie. Ale wy to już tak widzieliście, bo to było tydzień temu.
Dokładnie.
A teraz naprawiamy.
Idzie haker.
He, hakowanie.
I napierdalasz szlaczki. Szybko piszesz.
Cały czas.
<laughs>
<laughs> Bardzo szybko.
No.
Cały czas coś się dzieje.
Także nie wiem, co widać. Albo nie widać. O, widać mnie tam?
No widać cię, czekaj.
O, widać mnie. Widać mnie, dobra.
No, widać cię dobrze.
To jak mnie widać, to tak, Lexus znowu wjechał, bo ostatnio nie zdążyliśmy zrobić hamulców z tyłu, więc mamy go z powrotem i będziemy zaraz ściągać koła z tyłu i robimy hamulec ręczny. To co? Można ściągać. Ściągamy koła z obu stron i robimy jednocześnie dwie strony.
Wow.
I to będzie szlifowanie, cudowanie.
Szybka robota.
Czy ja wiem? Kurde, chyba nie. Zasadniczo będziemy robić, z tego co zrozumiałem, musimy wyrzucić tego sworznia na razie, bo będzie nam wygodniej.
Mhm.
I... Kurwa, co on mówił, że wyszlifować? Muszę zerknąć tam, bo ja nie zrozumiałem ani słowa z tego, co on mi mówił z instrukcją. Co mamy tu wyszlifować?
Sądzę, że trzeba będzie osłonę wyrzucić.
Znaczy nie, właśnie nie, osłona zostaje.
No ale trzeba wyciąć miejsce na zacisk.
Ją się nacina. Tak. Mi się wycina miejsce na zacisk. A tu są takie szpilki. Kurwa, jak je niby wybić? Bo zacisk będzie w takim razie od góry. Tu. Tu trzeba podszlifować. A wiem, czemu trzeba podszlifować. Żeby wszedł adapter tu, pomiędzy. Trzeba zeszlifować. Ale i tak trzeba wyjąć całą osłonę i wszystko, żeby się tam dostać, bo rozbieramy wszystko zasadniczo.
Czyli rozbieramy wszystko.
No, rozbieramy wszystko. O, jest, trafiłem. Tak, jeżeli ktoś się zastanawia, po co tak robię, bo jest prościej.
Co jest prościej?
Bo teraz sobie trzeba by go zrzucić z ręcznego, bo on jest chyba na ręcznym.
No jest.
I teraz sobie po prostu... O, jest pięknie. Niewiele się męcząc, zdejmiemy bębna. Tu się wkręca śrubkę. Jak widzicie, bęben już sam sobie schodzi.
No już wszedł.
Wiem właśnie, widziałem.
No po co kręcisz?
O. Tadam.
Dobry patent.
To jest zajebisty patent, w 90% aut z tarczobębnem jest.
Nigdy nie widziałem.
Nigdy w każdej BMC jest ten patent. Ostatnio wam nawet mówiłem, żeby tak robić, to stwierdzili, że tam nie ma miejsca na śrubkę.
Ja?
No.
W czym?
Nie pamiętam, przy czym robiliśmy wtedy. I tak, trzeba to...
W której BMC mogliśmy robić, jak w każdej BMC z tyłu mieliśmy bębny?
No i w bębnie jest ten sam patent. Zawsze. Ostatnio u ciebie.
To, że młotkiem zbił, szybciej poszło.
No.
O. <laughs> Dobra, co tutaj robimy?
Teraz tak, trzeba na pewno wyciąć ten kawałek osłony, bo tu będzie zacisk. Jeszcze zadzwonię się zapytać, ten kawałek osłony.
Który kawałek osłony? Może pokaż adapter i spróbuj go przymierzyć. Czekaj. No.
To idzie gdzieś tu.
A nie do góry nogami?
Co, że tak?
No, tak bardziej by pasowało pod zacisk.
A gdzie są te szpilki? Tu jest jedna szpilka. A tu jest druga? Nie. Gdzieś tu są szpilki. Trzeba to wszystko będzie rozebrać niestety. Cały ten tarczobęben. I zdjąć. Bo gdzieś tu są szpilki, które trzeba wybić, żeby zastąpić je śrubami. I wtedy ten adapter, który jest który, bo to też może być lewy, prawy, prawy, lewy. Ten adapter, on się ma tam schować, tu nie ma miejsca na niego w tej chwili, bo tam trzeba podszlifować zwrotnicę. Ale to będzie tak.
Tuningi.
To będzie tak. O, tak. O, wtedy jak podszlifujemy, to tutaj mamy tak, tu jest śrubka i tu jest śrubka. Tu w tym miejscu, gdzie mam palec, jest śrubka, czyli tu. I druga jest z drugiej strony tu.
Mhm.
Tu. I to się wtedy siada i to by pasowało. I do tego by wchodził wtedy zacisk tu i tu śrubku. Tak? Dajcie drugi zacisk.
Skomplikowane.
Kurwa, trudny temat.
Generalnie
Generalnie konstrukcja adaptera pozostawia wiele do życzenia, ale w sensie strasznie dużo przeróbek trzeba zrobić, więc
bardzo dużo. To jest tragedia. Moim zdaniem konstrukcja jest nie do końca przemyślana, bo można byłoby to zrobić całkiem inaczej. Wydaje mi się, że byłoby prościej, bo jest strasznie dużo rzeczy niezrozumiałych i dziwnych.
tak.
Po drugie, adapter też sam sobie nie jest idealny. I to rozumiem, nie mam z tym żadnego problemu.
Jest to chałupnicza robota.
Jasne, ale strasznie dużo przeróbek jest, gdzie jest dużo niewiedzy. Bo tak naprawdę nic z niczym nie chce pasować.
Zaprojektujemy własne adaptery o lekko innej konstrukcji będą na przyszłość. Teraz musimy wyciąć to całą górę.
Tylko, że górę osłony gdzieś dotąd.
No dotąd gdzieś wytnij. I miodzio.
Nie no, mogę to ładniej przyciąć, tak żeby miało to, wiesz, sens.
Po długotrwałym boju ze szlifierką, gdzieś z 40 minut szlifowania. Tak, tam tu jest zeszlifowane.
Tak, i po takim efekcie ślicznym.
Teraz da się założyć adapter.
I nawet można by powiedzieć, że pasuje na śruby. W końcu.
Jest miodzio.
I to ma przyjść tu.
Tak.
A tak to się nie uda.
Czemu?
Bo sworzeń.
A, musisz go zeszlifować?
Nie, bo tu jest sworzeń. Zacisk się nie zmieści w to miejsce.
Co ty gadasz?
No pa! Nie zeszlifujesz mi tego przecież.
No nie.
Coraz bardziej mi się podobają te adaptery.
Kurwa, zaraz go...
No, nie pasuje. My chyba coś źle żeśmy zrobili, albo to nie do tego auta.
No nie, mogę już...
Albo to nie te zaciski.
Nie, to są te zaciski. A jak dasz odwrotnie zacisk? W sensie adapter? Drugi? W drugą stronę? Panie, bo to się nie mieści ze sworzniem. To się nie mieści ze sworzniem, za skurwysyna.
No. W żadną stronę.
W żadną stronę.
Tak być nie może.
No nie założę ze sworzeń, blokuje się o dupę zacisku. Już ci, cały praktycznie. Już ci pokażę, czekaj.
Lżej?
No, teraz jestem odsunięty i skrzywiłem zacisk, no to wtedy pasuje.
Jedną śrubę skręcisz czy nie?
Co?
Jedną śrubę skręcisz, to ci będzie łatwiej trzymać.
Nie skręcę, bo jest pod kątem, żeby tak w ogóle doszedł. Bo inaczej to musiałbym go wyrzucić tarczę kotwiczną. Tak więc już po jednych 6 godzinach wyszlifowaliśmy pierwszą stronę na tyle, że da się założyć zacisk. Zacisk też trzeba było wyszlifować, bo okazuje się, że są dwa rodzaje, ten jest grubszy, ale mieliśmy rozcięty zapasowy zacisk, który sprawił, że tam jest dużo mięcha, więc zeszlifowaliśmy. Miejmy nadzieję, że będzie to działać jakkolwiek.
Czyli mamy co zeszlifowane? Zacisk, adapter.
Adapter, zwrotnicę, wszystko.
Jeszcze trzeba będzie przewód hamulcowy przyszlifować.
Prawdopodobnie tak. Więc mamy cudownie, cudowna robota. To jest tych bębnów. To jest w ogóle zgroza składanie takich rzeczy.
Czepiasz się, lasek.
Ci, co to projektowali, powinni za karę w piekle składać to i rozkładać, składać i rozkładać. I tak w kółko przez całe swoje życie.
Czyli mówisz, że gościu, który projektował adapter, powinien przez całe swoje szlifować to wszystko pod adapter.
Życie montować te adaptery w kółko, szlifować to wszystko. Tak, dokładnie. Bez przerwy i wciąż.
Non stop.
Tak. Czyli trzeba zacząć od tej. Klocki. By się przydało.
Fajnie by było mieć klocki.
No fajnie. Zgadzam się z tym. Trzeba wyjąć tą trzpienkę stąd.
Będą nakurwiać te klocki jak pojebane.
Biura to nie odbiera. Pewnie już są po pracy. To dalej.
Kepsika też już nie ma na pętli. Na wojnę pojechali.
On pojechał na wojnę.
Poważnie?
Tak. Muhammad Ali jakiś tam pojechał na wojnę. Masz rację, Lasek.
No nie wiem.
No nie, no zamknij się po prostu. A dobry był ten kepsik.
No właśnie to... Kurde, nie może być tak przewód. Się wantuje.
O co?
O zwrotnicę. Trzeba go przekręcić tak o 45 stopni. Spróbujmy go najpierw chwycić tą śrubą.
Czy co, adapter zostawiamy?
No zostałem to, co zostało. No nie będę tego rozkręcał. Nie składam dalej i tyle. Już tutaj nawet o mocowanie tego wantuje się przewodu. To tak nie może być, jest źle wywiercone otwory. Otwory powinny być całe przesunięte w przód auta o pół centa.
No wtedy by to miało rację bytu. Aczkolwiek dalej to nie jest tak być powinno.
Wszystko.
Dobra, Lasek. Podsumowanie jakieś dzisiejszej zabawy z hydraulicznym ręcznym.
Jestem wkurwiony i nie działa to, jest spierdolony adapter, bo kurwa brakuje mu 5 mm, żeby w ogóle miał szansę pasować. I tyle, no. Nie da się tego poskładać. Jestem wkurwiony, niezadowolony, smutny i zły. I głodny jeszcze w dodatku. Mogłem siedzieć teraz na obiadku rodziny, a zapierdalam przez święta, żeby zrobić coś, czego nie da się zrobić. No i tyle.
No ale nie da się tego przewidzieć.
Nie da się, więc nie ma się co podobać, jest chujowo, ale łapki w górę, subskrybujcie i widzimy się następnym razem.
Znaczy sytuacja jest tego typu, że generalnie możemy tego filmu nie puszczać i taki był plan, żeby tego filmu nie było, ale możemy...
Ale pokażemy wam, że to nie wszystko jest takie kolorowe, proste i zadowalające. Kupujesz rzeczy, które są totalnie customowe, nawpierdolisz się, bo ci powiedzą, że trzeba zrobić to, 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 tam przyszlifować, tu przyszlifować, tu jeszcze przyszlifuj i będzie miodzio cacy, kurwa. Tak jest miodzio, że kurwa brakuje 5 mm albo i więcej i nie założymy zacisku drugiego, bo się nie da po prostu, no i chuj.
W sumie 8 godzin pracy poszło na marne, nie zrobiliśmy nic.
Nic.
No ale tak niestety bywa.
No bywa, także nie polecam takich adapterów. No.
Mimo szczerych chęci, wydanych dużych pieniędzy.
Tak, wydanych pieniędzy, no to się nie da. No i tyle.
No.
Zmarnowany czas trochę. Szkoda. Bywa, życie, no, życie. Także.
Ale my pokazujemy całą prawdę, jak jest naprawdę.
Tak, cała prawda, tylko prawda.
Sama prawda.
Dlatego w chuj tniemy i dlatego jest tyle fuck-upów wycinanych, ale zazwyczaj się udaje finalnie, a teraz się po prostu, chociażbyśmy się usrali, to się nie da.
<laughs> No niestety.
I znowu mnie czeka rozbieranie tego jebanego bębna. Kurwa. Cześć! <laughs>